Dawno tego nie robiłem i zastanawiam się, jak zacząć, ale chyba było... Siemanko, to Michu Workout i cóż, wracam na YouTube, takie są plany. Jeden filmik w tygodniu, więc nie nakładam na siebie jakiejś mega dużej presji. Dzisiaj lecę sobie z siłą. Mamy poniedziałek, także nowy tydzień, nowe możliwości. Zwykle nie jestem zwolennikiem, żebyśmy czekali na idealny moment, ale tak, dzisiaj mam swój ten moment, idealny moment, na który zbierałem się już chyba blisko pół roku albo jeszcze dalej. Nie pamiętam, kiedy nawet mam, wgrywałem ostatni filmik. No, także wracam i sprawdzimy, co z tego będzie. Już jestem po wstępnej rozgrzewce. Także wymachy, krążenia, gumy, aktywacja łopatek. Zaraz sobie zacznę robić wstępne serie na pule. Także będę sukcesywnie sobie dowieszał ciężar, bodźcował się coraz bardziej, aż dojdę do serii właściwej. Lecimy. No, seryjki wstępnie zrobione. Magnezja już na dłoniach. A, usztywniacze na nadgarstki tak samo. Lepiej mi się z tym ćwiczy, tym bardziej, że prawy nadgarstek mam cały czas, powiedzmy, w nie najlepszej kondycji. No i co, ogólnie dzisiaj czuję się w miarę lekko, nie robiłem treningu prawie tydzień, bo mnie poskładało co nieco. No i dzisiaj robię taki w sumie drugi trening po deloadzie, z tym, że jest dzisiaj, z tym, że była tygodniowa przerwa, także nie nastawiam się dzisiaj na rekordy i nawet nie chcę tak łapczywie progresować. Także na pierwszą serię w sumie poleci pięćdziesiąt pięć kilo na pula. Zrobię około sześć siedem serii, zobaczymy jeszcze jak, ile, jak, ile jakby będzie ruchów na serię. No i lecimy.
Pierwsza seryjka poszła cztery ruchy, nie było aż tak lekko. Zapas był jeszcze, myślę, jednego, dwóch ruchów, także spoko. Także wracam do poprzedniego prawdopodobnie treningu sprzed jakby tygodnia. Nie chcę bardzo tak łapczywie progresować. Wolę to robić raz, że technicznie, a dwa, że po prostu zostawiać sobie zapas, bo wiem, jak pod koniec cyklu treningowego, powiedzmy takiego miesięcznego, te ostatnie treningi są naprawdę piekielnie ciężkie, żeby pokonać wyniki z poprzednich treningów. Także zostawiam sobie spokojnie zapas. Timer odpalony. cztery minuty resta zwykle. Między seriami pewnie wyjdzie koło pięciu. Także lecimy. Generalnie aktualizacja mojej wagi, mojej formy. Jeżeli nie śledzicie na Insta, to teraz jestem szczypiorkiem siedemdziesiąt osiem kilo. No i cele generalnie teraz takie. Zbudować siłę pulla, zbudować siłę w dipie, plus siady. Mam w planach gdzieś tam niedaleko, niedługo e, sprawdzić się w streetliftingu. Także jest taki mój cel, żeby się zmotywować do treningu. Ja potrzebuję na przykład celu, nie, nie potrafię tak trenować sobie bardzo luźno, tak mi się wydaje, bo wtedy się po prostu opierdzielam. No, także takie cele, żeby podciągać się gdzieś ze stówką na dipy. Chciałbym też koło w niedalekiej przyszłości, nie wiem, stówka sto dwadzieścia, siady koło stu pięćdziesięciu kilo. Na razie zaczynam z siadami z śmieszną, ze śmiesznym ciężarem, bo mi sztanga po prostu gniecie, ale już na ten moment też nie mam takiej masy jak kiedyś, praktycznie zrzuciłem, jak ja to mówię, zrzuciłem swoją zbroję i w sumie chcę budować potężną siłę z niską wagą. Lecimy drugą seryjkę. No, także patrząc na poprzedni trening, mam do zrobienia dwadzieścia cztery ruchy z tym ciężarem. Na razie robię po cztery. To była druga seria. Zostało mi jeszcze szesnaście ruchów. Zobaczymy, czy sobie teraz prawdopodobnie rozbiję sobie to teraz na trzy powtórzenia, dlatego że już to czwarte jest za ciężkie. Delikatnie czuję lewą łopatkę, która niestety nie jest cały czas naprawiona, e, dlatego nie chcę jakoś przeginać. Także pewnie zrobię jeszcze koło pięciu, sześciu serii, tak żeby pobić ostatni wynik nieco. Czyli żeby podnieść generalnie objętość. Ostatnio sobie wszystko, znaczy zawsze sobie wszystko notuję, ale teraz nawet każde jakby całą sumę powtórzeń, którą robię z ciężarem, pomnażam sobie to nawet razy ciężar, który tacham, tak żeby co każdy trening tachać więcej ciężaru. Także tak to teraz u mnie wygląda.
Pule skończone, cel wykonany. No, bardzo fajnie poszło. Teraz lecimy z dipami i bierzemy już solidniejszy ciężar. I tutaj mega plus energy. Zobaczcie, co my tu mamy. Pięćdziesiątki. I powiem wam, że to robi robotę mega. Bo jak macie między nogami już, nie wiem, osiemdziesiąt kilo wzwyż i to się robi naprawdę szerokie. Także robi to naprawdę robotę. Ciężko się chodzi, jeżeli macie osiemdziesiąt lub sto kilo między nogami, cztery pięć dużych talerzy, bardzo ciężko się poruszać. Tu mam jedną solidną pięćdziesiątkę mojego kolegę, jak ja to nazywam. Także lecimy z diperkami. Rozgrzewka zrobiona, także zrobiłem sobie parę dipów z dwudziestką, później czterdziestka. No i zwiększamy sukcesywnie, lecimy teraz siedemdziesiąt pięć kilo. Zobaczymy, jak to pójdzie, cytując klasyka. No i myślę, że zrobimy siedem osiem serii. Tutaj tak samo, około dwudziestu czterech ruchów łącznie, więc godzina dipów z długimi przerwami mnie czeka po trzy cztery ruchy. No dipy ostatnio bardzo słabo, bo to nawet nie jest mój e, życiowy rekord, mimo tego, że ostatnio się stricte ukierunkowałem na siłówkę. Ale generalnie no, muszę cały czas popracować nad lewą łopatką, brakuje tam dopięcia, bark przechodzi do przodu i nie chcę też przeginać z ciężarem, żeby się to nie skończyło kontuzją i krótką przygodą sportową, jak to się mówi. Także wolę progresować pomalutku. Gdzieś tam cały czas tą łopatkę wzmacniam i lecimy.
No, zostało mi dwie seryjki dipów i cel dzisiejszy zrobiony, także mega się cieszę, tym bardziej, że mówię, byłem po tygodniowej przerwie od treningu, także spoko, a nie lubię takich przerw nieplanowanych. Zwykle u mnie co czwarty, piąty tydzień deload, jeżeli czuję, że nie mogę przeskoczyć danego treningu. Także cieszę się, że dostałem motywacji, kopa w dupę, żeby nagrać dzisiejszy vlog. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej filmów, jakiej tematyki. Dajcie znać również, czy podciągacie się z ciężarem, jaki trening generalnie preferujecie. No i myślę, że widzimy się niedługo. Pozdro!